Ministerstwo Aktywów Państwowych na zamkniętym spotkaniu zaprezentowało pomysł na rozwiązanie kwestii reformy górnictwa. Na zamkniętym spotkaniu zarówno w Warszawie, jak i na Śląsku. Dosyć liczna grupa, także nasz Biznes Alert, dziennikarze naszego Biznes Alertu byli obecni. Założenia tego programu zostały zaproponowane dwudziestego siódmego lipca. I co się wydarzyło po poniedziałku? We wtorek już przedstawiciele Ministerstwa Aktywów Państwowych spotkali się także ze związkowcami i związkowcy wybili bardzo szybko te pomysły ministerialne ministrowi z głowy. Efekt był taki, że reforma, która jest niezbędna, czy restrukturyzacja, która jest niezbędna, tak naprawdę zostanie odłożona w czasie. A tutaj presja jest bardzo mocna, położona na na przykład Polską Grupę Górniczą, dlatego że spółka w tym tempie za chwilę będzie miała po prostu problemy z płynnością. I jeżeli nie zostanie wprowadzony plan naprawczy, to za chwilę nie będzie wynagrod- nie będzie pieniędzy na wynagrodzenia dla pracowników. Więc sytuacja będzie dużo trudniejsza i nie będziemy mówić o barbórkowych i czternastkach i innych elementach wynagrodzenia górniczego, tylko będziemy w ogóle mówili o funkcjonowaniu tej spółki. Więc sytuacja jest naprawdę poważna i akurat związki zawodowe zadziałały wbrew interesowi pracowników, dlatego że w niektórych spółkach górniczych, w niektórych kopalniach, które mają bardzo trudną sytuację biznesową, ci sami pracownicy mogliby znaleźć pra- pracę w innych kopalniach, w których akurat brakuje pracowników. Więc sytuacja jest rzeczywiście kuriozalna i akurat tutaj ta strona społeczna zadziałała wyjątkowo szkodliwie dla, dla całego procesu, a przede wszystkim dla swoich, dla osób, które reprezentują. Przez lata kolejne rządy, zarówno Zjednoczonej Prawicy, jak i Platformy i P S L u, bały się tego scenariusza odważnych decyzji w sektorze wydobywczym węgla kamiennego, mając w tyle głowy to, co się działo w, lat, w połowie lat osiemdziesiątych w Wielkiej Brytanii za, Margaret, za premier Margaret Thatcher. Tego typu rozwiązanie, tego typu presja uliczna nie będzie miała tutaj miejsca. To są zupełnie inne struktury, to są zupełnie inne problemy i zupełnie inny moment historii. Więc tutaj obawy o to, że ktoś przegra na Śląsku, na przykład wybory prezydenckie i nie wygra w Polsce, na przykład Andrzej Duda, są kompletnie uzasadnione. Nie jest potrzebny Śląsk, jak pokazały poprzednie wybory, do tego, żeby wygrać wybory prezydenckie, a tutaj tak naprawdę nie ma dobrego rozwiązania niż naprawdę poważne cięcia i restrukturyzacja tego sektora. Ona została już zainicjowana poprzez rozprowadzenie tego problemu po spółkach energetycznych, połączenia tych łańcuchów dostaw. Natomiast ten element po prostu nie działa, dlatego że rentowność sektora po prostu nie występuje.